Ach, no dobra, trzeba już powoli wstawać. Dzisiaj w końcu ubieramy tą choinkę. Mamy już trochę świątecznych rzeczy w domu i no, świąteczne piżamki. No bo w końcu niedługo są święta. Okej. Na razie. Yy, dobra, nie będę na razie budzić mężusia. Ubiorę się, a może w to. Okej. A, jeszcze opaska. Hops. Okej, teraz umy... Yy, tylko nie mam gdzie go położyć. Dobra, w sumie tego o tego Oskarka rano um... Ojejuś! Rano. Hops. Dobra, teraz trzeba spłukać. Posiedź chwilę w wodzie, ja szybko umyję zęby. Gdzie są szczoteczki? Zaraz, gdzie są nasze szczoteczki? Dobra, umyję tom. Okej. Hops. I pójdę na górę budzić dzieci. <clears throat> Okej. O Boże! Co ona tutaj ma? Przecież wczoraj oddałam jej tabletę za tamtą karę. No to chyba jej się kara przedłuży, dopóki nie posprząta w tym pokoju. Mela, wstawaj. Eee, po co nie chce mi się? Eee, czemu masz taki bałagan? Bałagan? Jak to? To nie jest taki duży bałagan. Wstawaj. O. No to co to jest? No po prostu zabawki na podłodze, ubrania, plecaki, slime. O nie, bo mi wyschnie. Przecież wczoraj wieczorem, jak kładłam cię spać, miałaś jeszcze czysto. No bo nie mogłam, nie mogłam zasnąć i nie chciałam już cię budzić, więc postanowiłam się pobawić. Dopóki nie posprzątasz w tym pokoju, tableta ci zabieram. Mm. A teraz się ubieraj. No dobra, tylko... O nie, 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 nie. To sobie załóż. Ale to jest z podłogi. To trzeba było tego nie wywalać. Czemu ty ubrania powywalałaś? Nie wiem. Piżama na miejsce. I pluszak też. No dobra, dobra, dobra. Co dzisiaj robimy? Ubieramy choinkę. Jej, to ja idę do windy. Aj, nela, nela.
Hej, Jagoda. W sensie y, Mija. A, hej, mamo. U ciebie jak zwykle jest porządek. Co tu robi to ubranie Wi- Wiki? Nie wiem. <clears throat> Dzisiaj mogę ubrać. A co dzisiaj w ogóle robimy? Ubieramy choinkę. A, no to mogę to ubrać. Psy. <clears throat> Zaniosę jej. Okej. Mogę ją obudzić? No, w sumie już możesz. Wika! No, czemu mnie budzisz? Daj mi jeszcze pospać. Ale dzisiaj ubieramy choinkę. No wspaniale, wspaniale. Jeszcze daj mi pięć minutek. Ona powiedziała, że jej się nie chce wstać. <clears throat> No dobra, poczekaj. Chodź, Matylda. Ja, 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 ja. Yy, tak, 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 ale nie szalejemy rano, proszę. Oj, masz się pobaw autem i dzisiaj możesz założyć to. W sensie tym tygrysem takim. No okej. To chodźcie, dzieci. Yy, Mija, ty pójdziesz? O Jezu, Wika! Wika, wstawaj, dzisiaj ubieramy choinkę. A musimy z samego rana. No z rana jest najlepiej. A po co z rana? No, nie wiem, ale... Mm, to w południe pójdziemy na łyżwy. <gasps> Na łyżwy, to ja idę. Ach. Dobra, co mam dzisiaj ubrać? Albo w sumie mogę to i to. Dobra, chodź. <clears throat> A weźmie mnie... A, poczekajcie, poczekajcie. No co tam, Mija? Yy, wsiadaj tu, Wika. Yy. Mhm. To, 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 to. Czy to mam założyć? Ale to na co dzień, no to po co sobie ten? Ale ja chcę! Ja kocham opaski i spinki! No to nie wiem, tego motylka załóż. Okej! Anela gdzie? W windzie czeka. Mama, my przejdziemy w ogóle przez jej pokój? Yy, nie wiem. Yy, nie da. Poczekajcie, jeszcze na mnie posprzątam. Okej. Dobra. Yy, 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 yy.
Dobra, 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 dobra. Nela, czemu masz taki bałagan w pokoju? Nie jest aż tak źle, ale poza tym biorę mojego robota. A po co ty go bierzesz? No bo tak, bo już go skończyłam robić z kartonu i instrukcja do niego jest zrobiona i wszystko, co do niego jest potrzebne. Tylko gdzie są moje okulary? Do... O, tu są. Jedyna rzecz w tym pokoju, która jest na miejscu. No widzisz. Dobra. Teraz chodź. Panie Seldusko. A co tu robi jej tablet? Karę ma, bo już... No. Nie ma... Wczoraj wieczorem miała posprzątane, a w nocy postanowiła się bawić. A, to dlatego od jej pokoju jakieś dźwięki, jak ten, szuflady odsuwała i wszystko z nich wyciągała. No ale co ty robiłaś z tymi szufladami? No, bawiłam się tym autkiem takim. Jakim znowu autkiem? No, tym takim lowelkiem do klampetów. Tym tu? No, tak, tak. I ono musiało przejechać przez tor przeszkód i musiałam wszystko powyjmować ze szuflad. Ale poustawiałaś to po całym pokoju. Dobra, dobra, nieważne. Tol przeszkód to tol przeszkód. Każdy rozumie, to zjeżdżamy na dół. A gdzie tata? Jeszcze śpi. No serio, to musiałaś nas najpierw obudzić. No tak. A. Okej, jesteśmy już każdy. Więc dobra. Możemy zacząć yy, tą choinkę dekorować, tylko nie wiem, czy położymy wszystkie bombki. Ziu! Nela, czemu ten robot lata? No bo ma zbudowany plecak odrzutowy. A jak do przedszkola musiałaś robić ludziki z kasztanków, to ja musiałam robić. No bo ci się nie chciało i podobno y, nie umiałaś. Ale kartonowego robota zrobi się łatwiej. Mhm, mhm. A poza tym po co ci te okulary do niego? No bo w jednym oku widzę normalnie, a w drugim widzę to, co on. Jak ty to zbudowałaś? A ja mam swoje sposoby. Ech, no dobra, nieważne. Ja chcę pielsa. Dobra, dobra, robot tu jest to tak. Ja chcę powiesić Hello Kitty. Ehe, Wika, podsadź mnie. Niech mama cię podsadzi, albo tata. Eee, dobra, to w takim razie polecę na robocie. Nie Nela, bo jeszcze ci się coś stanie. No to mnie podsadź. Aaaa, ale piękna Hello Kitty. O, też chcę tego powiesić pana. Dobra, dajcie też mi coś popowieszać. Co to jest? Nie mamy jakichś normalnych bombek, tylko jakieś dziwaczne. Jakieś takie o. No, chyba nie. O Jezus.
Okej. Oskar to jest jeszcze za mały na powieszanie bombek. Ale może Matysia. Hop. Uuu, uf, dobrze, że się nie stukła. No, w sumie to ty jesteś troszkę za mała, ale możesz się nią... Możesz się nią tu pobawić, jak ci się tak spodobała. Hops, usiądź sobie tu. <laughs> Co ty mu robisz? No wsadzam mu to w buzię. Ty, ty, ty umiesz mówić? No, od zawsze umiała. Dziecko, od kiedy ty, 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 ty umiesz wszystko? I gugu gaga. Y, nie rozumiem cię. Dobra, nieważne, dekorujemy tą choinkę. Hops. A czemu takie kulecki tu są? No bo to takie bombki. Dobra, więc tak, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, to zostawiajcie łapki w górę i no, teraz jakby będą się już szykować na te łyżwy. Bajo!